Serce wielkie nam daj, wolne objąć świat. Panie, serce nam daj, mężne w walce ze złem.
Moi drodzy, pod koniec stycznia odwiedziłem Kościół Matki Bożej w Lourdes w Dublinie. Jest tam taki kościół, wczoraj mieliśmy wspomnienie Matki Bożej z Lourdes, była rano msza święta, modliliśmy się szczególnie za chorych, była możliwość przyjęcia sakramentu namaszczenia chorych. Ale odwiedziłem ten kościół Matki Bożej w Lourdes z tej racji, że znajduje się tam grobowiec Mateusza Talbota. Kiedyś już o nim wspominałem, niektórzy z was może o nim już też słyszeli. Mateusz Talbot urodził się w 1856 roku. Jego rodzice byli pobożni, szczególnie mama, bardzo ciepła osoba, piękna osoba, ale tata nadużywał alkoholu. I Mateusz skończył tylko dwie klasy szkoły, nauczył się czytać i pisać. Wyobraźcie sobie, że w wieku, zdaje się, 12 lat rozpoczął pracę w firmie, która zajmowała się produkcją, handlem wina i piwa. I jego tata codziennie pił alkohol, jego bracia, i on jako dwunastolatek również zaczął, między innymi dlatego, że ta firma część wynagrodzenia wypłacała w bonach, a za te bony można było jedynie kupić w tej firmie wino albo piwo. Dwunastoletni chłopak Mateusz Talbot tak rozpoczął swoją drogę z nałogiem alkoholu. I trwało to dosyć długo. Po 16 latach, mając 28 lat, <clears throat> można powiedzieć, że był takim wysoko prosperującym alkoholikiem. Popracował, a po pracy od razu się upijał. Także od razu wszystkie pieniądze przepuszczał w pubie, ale jednocześnie stawiał swoim kolegom. Potrafił nawet buty sprzedać, byleby tylko zaspokoić głód alkoholu. I był taki moment, że nie miał w ogóle pieniędzy. Tydzień czasu był bez pracy, mając 28 lat. I spotkał się z kolegami, którzy szli do pubu, z kolegami, którym on najczęściej stawiał, fundował alkohol i miał nadzieję, że oni go po prostu zabiorą i będą mu stawiali alkohol. Ale usłyszał kilka przykrych słów, między innymi coś w tym stylu: odejdź stąd, ty świnio. I ciekawa rzecz, że kiedy te słowa usłyszał, to była dla niego tak duży wstrząs, takie upokorzenie, stanęło mu życie przed oczyma. To, że rzeczywiście on tak się czuje jak świnia. Że to słowo takie odrzucające ze strony jego kolegów, to spowodowało lawinę takich rozmyślań, I tej swojej mamie, która, tak jak wspomniałem, była pobożna, cały czas się za niego modliła przez te wszystkie lata, powiedział, że chce złożyć, nie miał przerwy w piciu, a że chce złożyć teraz taki ślub abstynencji. Nie było czegoś takiego jeszcze jak krucjata wyzwolenia człowieka, więc to można powiedzieć, że z Ducha Świętego przyszła taka myśl, poszedł do księdza, wyspowiadał się po latach i złożył taki ślub na 3 miesiące, że nie będzie pił alkoholu. Ale wszyscy wokół niego pili w pracy, bracia, tata, koledzy, znajomi, cały czas w tym środowisku przez te wszystkie lata. Więc za bardzo praktycznie podszedł do tego, że ten głód alkoholowy będzie się pojawiał. Najpierw podjął decyzję, że nie będzie nosił przy sobie pieniędzy. Takie pierwsze umartwienie. A druga rzecz, że codziennie rano będzie na mszy. Wtedy była możliwość o 5 rano bycia na mszy, więc codziennie przed pracą był na mszy świętej i adoracja Najświętszego Sakramentu. Potem się okazało po jakimś czasie, że zmienili godziny pracy i praca się zaczynała o 6:15, więc on, żeby mógł być codziennie na mszy, to nie chodziło o niedzielę, zmienił pracę na taką, która mu pozwalała, żeby pracować od godziny 8, żeby rano mógł być na mszy, spotkać się z Jezusem. I zwłaszcza soboty spędzał w kościele, coraz więcej czasu na kolanach. Ciekawa rzecz, że nigdy nie brał żadnej podpórki, kiedy klęczał, nawet kiedy klęczał godzinami. Zawierzenie Maryi, codzienny różaniec, zwłaszcza przy spacerze, takie oddanie zupełne Maryi. Zaczął czytać książki bardzo głębokie, między innymi encyklikę nawet. Książki, które jak wyznania świętego Augustyna, czy świętego Franciszka Salezego, czy Alfonsa Liguori, czy Ludwika Marii de Montfort, czy świętej Teresy z Awili. I robił coś bardzo ciekawego. To, co go najbardziej poruszyło, zapisywał sobie na małych skrawkach papieru i do tego wracał. Robił sobie, jak ja to czasem mówię, takie swoje archiwum tego, co go najbardziej poruszyło. I oczywiście Pismo Święte. Przestał przeklinać na znak tego, że całe swoją nadzieję pokłada w krzyżu Chrystusa, umieścił na swoim, takiej marynarce, dwie szpilki na krzyż. One mu przez całe życie potem przypominały, że on przyjmuje zwycięstwo Chrystusowe. Mówię to w tym kontekście, że w krucjacie wyzwolenia człowieka w herbie mamy krzyż jako znak, że przyjmujemy zwycięstwo Chrystusowe. A to, wiecie, dużo przed krucjatą jego życie.
Podjął się takiego daru, że zadośćuczynić wobec wszystkich, których skrzywdził. Wypisał listę osób, które skrzywdził. Jeśli ktoś z was troszeczkę wie o grupach AA, to wie, że jest tam też obrachunek moralny i zadośćuczynienie tym, których się skrzywdziło. Wtedy nie było jeszcze grupa A, więc to jest takie znów wyprzedzające. I między innymi przypomniała mu się historia kiedyś, kiedy jeszcze pił, nie mieli za co pić z kolegami, zabrał niewidomemu żebrakowi, który grał na skrzypcach, zbierał pieniądze skrzypce, sprzedał je i pieniądze poszły na alkohol. Kiedy sobie o nim przypomniał, zaczął szukać tego człowieka w noclegowniach lub w Dublinie i tak dalej. W końcu dowiedział się, że ten biedak zmarł, więc za tą równowartość tych skrzypiec zamówił kilka mszy świętych za jego duszę, żeby chociaż w ten sposób dopełnić zadośćuczynienia. Coraz więcej zanurzał się w modlitwie, nawet w pracy, wyobraźcie sobie, takie było już jego oddziaływanie, przy nim nie przeklinano, ani tym bardziej nie śmiano się ze spraw wiary czy Kościoła. Taki już rodził się szacunek dla tego człowieka, który żył w pokucie, w modlitwie, w umartwieniu. Pieniądze z reguły, które zarabiał, przekazywał tym osobom na zadośćuczynienie, ale też potrzebującym i przekazywał na misję. Tak żył właśnie Mateusz Talbot. Ponoć ktoś słyszał, jak mówił, błagał w kościele codziennie, słychać było, jak mówił na głos czy szeptem: proszę do Boga, nie pozwól mi wrócić do dawnego życia, zmiłuj się nade mną. Więc przeszedł taką drugą drogę, a pomocą było to, że ktoś mu powiedział: ty świnio, odejdź stąd. Trochę jak ten syn marnotrawny, który jadł razem ze świniami. Powiedział kiedyś: w młodości z powodu pociągu do alkoholu niewiele sobie robiłem z religii i to złamało prawie serce mojej matki. Zmarł w 1925 roku. Znaleziono przy nim różaniec z medalikami. Przez kilka dni nie wiedzieli, kto to jest, bo nie miał przy sobie dokumentów. Te dwie szpileczki gdzieś przy ubraniu na kształt krzyża. Była tylko garstka osób na pogrzebie. Ale potem wyobraźcie sobie, że była tylko trzyosobowa delegacja z firmy, w której pracował, jego rodzina. A kilka miesięcy po jego śmierci jego biografia rozeszła się w 100 tysiącach egzemplarzy. Po kilku miesiącach od jego śmierci. Przetłumaczono ją na 12 języków. I ludzie pielgrzymują do tego kościoła Matki Bożej z Lourdes, żeby modlić się. Na tym grobie już jest napisane Sługa Boży Matt Talbot. Więc mamy takiego orędownika, jest proces jego beatyfikacyjny, trwa.
Co Pan Bóg chce nam powiedzieć przez to, kiedy dzisiaj modlimy się tuż przed rozpoczęciem Wielkiego Postu za osoby, które cierpią, rodziny z powodu uzależnień? Po pierwsze, że nie ma sytuacji bez wyjścia. Po drugie, że siłę, jaką czerpał ten człowiek, to była siła z sakramentów świętych, z adoracji, z modlitwy i z różańca. A po trzecie, że potrzebny jest konkretny plan, jeśli ktoś chce wyjść z nałogu. Konkretny plan na życie też, na Boże życie. I widać, jak ten człowiek przechodził z ciemności do światła. I całe dzieło Krucjaty Wyzwolenia Człowieka, jak sama nazwa brzmi, wyzwolenia człowieka, prowadzi do tego, żeby właśnie przechodzić z ciemności do światła, z nałogu do wolności, ze strefy śmierci do tej krainy życia. Tego się uczymy. Chciejmy też... Mam dużo obrazków, zapomniałem wziąć Mateusza Talbota, ale to za tydzień przyniosę, będzie każdy mógł sobie wziąć z modlitwą do niego. On po jego śmierci, <clears throat> tak jak wspomniałem, cenne rzeczy sobie zapisywał na skrawkach papieru, cytaty z Pisma Świętego, z jakichś mądrych książek, to co usłyszał, ale znaleziono też jeden jego taki zapisek i zakończę tym to kazanie. Były takie słowa do Maryi. O dziewico, proszę Cię tylko o trzy rzeczy. O łaskę Boga, o Jego obecność i o Jego błogosławieństwo. Na innej karteczce napisał: O najsłodszy Jezu, zniszcz we mnie wszystko, co jest złem, niech to wszystko złe obumrze. Zniszcz we mnie wszystko, co jest występne i samowolne. Wyniszcz wszystko, co Ci się nie podoba we mnie. Usuń wszystko, co jest moje własne. Daj mi prawdziwą pokorę, prawdziwą cierpliwość i prawdziwą miłość. Użycz mi doskonałego panowania nad moim językiem. Amen.
Panie, serce nam daj, mężne w walce ze złem.